Cześć, witajcie z tej strony Serfero, a dzisiaj nagrywam odcinek, jak zwiększyć F P S w fivemie. Dzisiaj przetestujemy cztery paczki zwiększające F P S w fivemie. E, no i zobaczymy, która z nich jest najlepsza, która jest godna polecenia. A jeżeli ten F P S boost z tymi paczkami wam nie pomoże, to już nic wam nie pomoże, no po prostu. E, no i tak, e, jakie mamy ustawienia teraz ustawione? Wejdźmy sobie w ustawienia, grafika. Mam tak. Te tutaj jakieś zagęszczenia, jakieś skale dystansu to mam na maksa, ale cała reszta mam na średnią, oprócz tego post F X-u. Post F X mam na, na, na maksa tylko dlatego, że sobie wgrywałem takiego motion blura, czyli że jak biegam albo jadę szybko samochodem, e, to po prostu mi m-, takie mam rozmazanie. E, ale teraz mam to wyłączone akurat. E, mam czystego fivema, tak? Nie mam shaderów, nie mam niczego. No i widzicie, mam sto F P S-ów, teraz jak jadę, to mam jakieś dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem, sto, no w okolicach dziewięćdziesięciu, stu bym powiedział. No, coś w tym stylu. O, teraz trochę spadło, jak przejeżdżam koło car dealera. Dobra, to ja wychodzę z tego serwera i teraz tak, patrzcie, gdzie będą, gdzie będzie ta paczka. Wchodzicie sobie na Discorda, zjeżdżacie na sam dół i macie tutaj do pobrania, no i macie po prostu F P S Boost, klikacie sobie w to i klikacie pobierz, nie? I wam się pobiera paczuszka. Ja już mam pobraną paczkę, mam ją tutaj na pulpicie i zaczniemy sobie, e, to mogę wywalić w sumie, i zaczniemy sobie od fivem for Low End P Cs. Dobra, i teraz jak tą paczuszkę fivem for Low End P Cs sobie zainstalować? Więc wchodzimy sobie w fivema, folder fivem, gdzie mamy zainstalowanego fivema. Wchodzimy sobie w folder, gdzie mamy tutaj tego, tego fivem for Low End P Cs. No i ten Citizen po prostu przerzucamy tutaj. I tyle. I już mamy go dodanego. I jeszcze jest zalecaną opcją, y, zmienienie w takich specjalnych ustawieniach, y, czyli tutaj, zaraz wam pokażę, jak w to wejść. Ja sobie wchodzę w komputer, y, wchodzę sobie tutaj w dokumenty, mam Rockstar Games, G T A pięć i mam settings. No, jeżeli coś by się powaliło, więc, więc wolę sobie to skopiować i wkleić. To są stare ustawienia, więc teraz sobie zedytujemy. Możecie to otworzyć, nie wiem, za pomocą notatnika, za pomocą, nie wiem, ja mam na przykład Visual Studio Code, dlatego otworzę sobie za, za pomocą tego, ale możecie to zrobić w notatniku, tylko żeby ładniej to wygląda tutaj, żeby wam pokazać. Więc Shadow Quality Value dajecie sobie na zero, zero i jeszcze dajecie sobie Shadow Particle, y, Shadows na false, false i sobie zapisujecie.
Cyk, zapisane. Zapisałem sobie, więc teraz wchodzimy do fivema, widzimy się jak, e, będę już w fivemie. Dobra, jesteśmy już na serwerze i teraz tak, czy to co na, coś nam zmieniło? Hmm. Wydaje mi się, że różnica nie jest zbyt duża, nie jest ona zauważalna. W F P S-ach wydaje mi się, że tak samo. Nawet nie wiem, czy nie jest gorzej przez tę paczkę, szczerze mówiąc. Zobaczcie, już to spada po poniżej osiemdziesiąt. Było napisane, że ta paczka ma zwiększyć nam F P S o dwadzieścia, o dwadzieścia F P S-ów, ale widać różnicę, widać, że wszystko jest takie bardziej ostre, mi się wydaje. Zobaczcie, zobaczcie na ten biały samochód, jaki on jest spikselowany tak jakby. Dobra, teraz tutaj mamy kolejną paczkę Paka para P V P, to jest po portugalsku, ale no to jest napisane, że po prostu paczka na, dla P V P, pod P V P, czyli widzicie, tutaj mamy czystą noc albo nawet bez nocy. No i teraz jak to zainstalować? Też bardzo prosto, też zaraz sprawdzimy, ile da nam to F P S-u, więc wchodzimy sobie tutaj, fivem K, fivem, Citizen i to podmieniamy po prostu. I to jest cała filozofia. Wrzucamy, zamień pliki. No i co? Widzimy się w, na serwerze. Dobra, wbiliśmy na serwer i tu już widać, patrzcie, jakie mamy kolory. Nawet są ładne te kolory. Ale dlaczego dla P V P? A może dlatego, że teraz jest noc, a to wygląda jak dzień. Tekstury też wy-, odaj autko. O kurde, to jest gracz, dobra. <laughs> Dobra. Yy, zobaczcie, jakie mamy kolory, ładniejsze. A F P S-y? sto dziesięć? sto dziesięć, dziewięć, sto pięć. Zaraz pod-, weźmiemy jakieś auto i się przejedziemy. Więc tak, zauważalna różnica, mamy inne kolory. I mi się wydaje w sumie, że te wszystkie paczki tych shaderów, e, czy tam F P S boostów tak zwanych, po prostu zmieniają ustawienia gry na takie, jakie ja mam zawsze. Czyli po prostu z-, grafika jest zmieniana na średnie ustawienia i w zasadzie to chyba tyle, e, tak naprawdę. I to daje największy ten skok F P S-ów, a tak to tutaj na przykład jakieś kolorki. Czy wzrost F P S-ów jest? Może minimalny. Może minimalny. Załóżmy, że dodało nam to pięć dziesięć F P S-ów. Tak mi się wydaje.
Dobra, została teraz ostatnia nadzieja tutaj w folderze Spectra F P S V dwa, w tym F P S, F P S Boostie. Jeżeli to nie da mi satysfakcjonującego wzrostu F P S-ów, to będę się czuł zawiedziony i zaraz poszukam jeszcze jakiejś jednej paczki, tak żeby faktycznie był bardzo zauważalny ten wzrost. Bo tutaj, jak sobie tutaj moje wszystkie zapisania, normalnie miałem dziewięćdziesiąt sto F P S-ów, fivem for low P Cs nic nie zmienił, pack para w P V P. I to był chyba jeden z lepszych shaderów jak na razie. Na razie dałbym go na pierwszym miejscu, bo on nie dość, że nam zmienił kolorki na ładniejsze, to jeszcze dodał faktycznie to tam dziesięć dwadzieścia F P S-ów, to dodał. No tutaj akurat yy, nie można mu zarzucić. Więc teraz wejdziemy sobie w ten Spectra F P S i tutaj mamy folder Citizen. I mamy Reshade'a, ale Reshade'a mamy wywalone, bo Reshade'a to będzie inny, yy, inny odcinek z Reshade'a zrobiony. Także wchodzę sobie na dysk, znowu fivem, fivem, no wiecie co robić, nie? Widzicie Citizen, tu widzicie Citizen, no to po prostu przerzucacie to tu i cyk, i wam zamieniamy. Zamieniamy wszystko, wchodzimy do fivema i widzimy się na serwerku. Dobra, słuchajcie, yy, instalując tego F P S Boosta, zobaczcie, yy, wywalało mi za każdym razem fivema, po czym znowu go odpalam, fivem sobie weryfikuje pliki Citizen i wszystkie sprawdza, te pliki, które akurat ja dodałem. I zobaczcie, updating fivem i znowu pobiera Citizen, który, który fivem tutaj, y, ma od samego początku, dlatego prawdopodobnie Spectra F P S V dwa jest blokowane przez, przez, y, tutaj fivema, dlatego ja go wydupiam stąd. I tak jak mówiłem, lecimy teraz z ostateczną, największą siłą przebicia prawdopodobnie, z najpotężniejszą paczką, którą znalazłem zapasową. Ta paczka jest od Gerwazego z jego odcinka i teraz przetestujemy ją, czy ona faktycznie jest taka dobra. No więc tak, jeżeli to zadziała, no to wbijacie do Gerwazego pod ten odcinek albo i na, nawet na kanał, zostawiacie mu lajka i subskrypcję, dobra? Tak się umawiamy. Więc mi już się tutaj pobiera ta jego paczka. Laj-, lajka zostawcie. Pobiera mi się ta jego paczka, właśnie mi się pobierała, dobra, to lecimy z tym koksem. I teraz tak, tutaj mamy very low settings i my weźmiemy te very low settings, więc wchodzę sobie w app data procent, wpisujecie sobie po prostu w lupę procent app data procent, klikacie enter i macie tu Minecrafta, T-Launchera, nie? Ale my szukamy Citizen F X, mamy Citizen F X, odpalamy sobie tu za pomocą, yy, ja odpalałem za Visual Studio, Gerwazy zrobił tam za pomocą poradnika, znaczy tego notatnika, więc zrobimy tak identycznie jak on. Eee, dobra, to jest tutaj moja karta graficzna podana, a tu są te settingsy. Je też otworzymy sobie za pomocą notatnika. I teraz tak, czy to jest to samo? Tak, to jest to samo. I tak, Gerwazy powiedział ważną rzecz, czyli jak kopiujecie to wszystko, to nie bierzecie tego wideo card description, no bo bez tego wideo, nie? Bez tego, bo to jest wasza karta graficzna. E, każdy ma inną. Więc kopiujecie sobie to. Nie, bez tego na górę? Nie, chyba z tym na górze. Dobra, niech będzie. Kopiujemy sobie to. Zastąpiamy tym i wklejamy sobie w klej. Dobra, czy jest wszystko pięknie zrobione? Idealnie jest wszystko zrobione. Klikamy sobie zapisz i dalej. Pierwszą rzecz mamy zrobioną, czyli podmieniamy G T A pięć settings. Kolejna rzecz, jaka tu jest do zrobienia. Co tu mamy? Mon G T A settings. A to są też te settingsy, ale my wzięliśmy te najmniejsze. Tu są jeszcze, zobaczcie, tu są różne, tak? Tu są wyższe, tu są lepsze te settingsy. Eee... Dobra, to były te settingsy. Eee, teraz Citizen Opti. To jest prawdopodobnie coś w stylu optymalizacji. Tak strzelam. Eee, więc co, robimy znowu to samo co wcześniej, czyli z podmienianiem Citizena, czyli wchodzimy w fivem, fivem Application Data i po prostu to, co mamy tu z tego folderu, przerzucamy do tego folderu i zamieniamy pliki. Dobra, jak zamieniliśmy pliki, to co mamy? Profil gamma. Aha, to jest to, że jest jaśniejsze. Nie, w to mamy wywalone. Tu jest reshade, tu jest jakieś... To są jeszcze dupery, ale to nie jest ważne. Wchodzimy na fivema i to da nam największy boost na świecie, tak jak Gerwazy powiedział, coś tam F P S boost fivem byczku, no to musi działać, jak Gerwazy tak robi. What the fuck? Co to było? Skraszowało mi fivema. Dobra, widzowie, jest problem, bo <laughs> to jest tak zeskalowane, że nie da się nawet wybrać postaci na, ty-, na tym serwerze, co ja próbuję wbić. Także, a ile tam jest F P S-ów? dwieście? sto sześćdziesiąt F P S-ów. Proszę Państwa, mamy wzrost F P S-ów o sześćdziesiąt F P S-ów. Także to działa, tak połowicznie, ale podmienimy teraz to G T A pięć, y, te ustawienia podmienimy jeszcze innym tym, innymi settingsami, bo wzięliśmy najmniejsze, a one tak średnio, znaczy działają, ale nie tak jakbyśmy chcieli, dlatego wchodzimy sobie jeszcze raz tutaj w Procent A P data procent. Wchodzimy sobie w Citizen, G T A pięć Settings. Otwórz za pomocą notatnika. Dobrze. Dobra, Citizen F X Settings i weźmiemy sobie... Weźmy sobie te. Te to są chyba drugie naj, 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 takie najlepsze. A zarazem w sumie najgorsze. Dobra, kopiujemy sobie w takim razie tak samo jak wcześniej, czyli odtąd dotąd kopiujemy i bierzemy, wklejamy w taki sposób. Dobra. I zapisujemy. No i widzimy się w takim razie znowu w fivemie. Dobra, jesteśmy na serwerze i patrzcie, jak ta gra wygląda. To są chyba najniższe ustawienia w zasadzie, jakie mogą być. Zobaczcie, jak to wygląda. To nawet cienia nie ma żadnego. To ma wyłączone cienie chyba. Tak mi się wydaje i wszystko takie szersze się chyba wydaje. Ale jak z F P S-ami? No jest poprawa, no. Powiedzmy sobie szczerze, mamy trzydzieści F P S-ów na plusie. Także mogę... Patrzcie, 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 to auto... Jak to wygląda? To, to wiecie, co mi przypomina? Teraz to mi bardziej przypomina G T A San Andreas w sumie. No tak wszystko wygląda. Je, je, jedziemy sobie, dobra, mamy stałe sto F P S-ów. Ale gra jest o wiele płynniejsza faktycznie tutaj. F P S-ów mamy więcej, ale to wszystko śmiesznie wygląda. Dobra, czyli co? Znaleźliśmy chyba najlepszy sposób na zboostowanie swoich F P S-ów. Więc podsumowywując. Każda paczka zmienia grafikę tak naprawdę na średnią. Każda paczka ma na najniższe ustawione grafikę. Druga rzecz. Ta paczka jest najlepsza. Ta od Gerwazego. Eee, dlatego zostawcie mu lajka i komentarz. Link do jego kanału macie w opisie. Co jeszcze? Moje notatki. fivem for low P Cs. Nic nie zmienił. Normalnie miałem tyle samo. Ta paczka dodała mi dziesięć dwadzieścia F P S-ów. Ta paczka Shreds Visual była kompletnie beznadziejna. Dlatego polecałbym wam pack para P V P albo paczkę od Gerwazego. Pamiętajcie, wszystkie linki będziecie mieli tutaj na naszym Discordzie. Na samym dole kategoria do pobrania F P S Boost i tutaj macie link do pobrania. Także myślę, że wam pomogłem. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć!